I każdy ma do tego, tak, no i każdy ma do tego prawo oczywiście, tak, dziewczyny.
Mogą, ale oczywiście.
Ale taki sam naszyjnik, tak jak mówię, kupicie za 28 zł, a u kogoś za 38.
Tak.
15 zł, dziewczyny kochane moje, kuleczki disco. Kuleczki, dziewczynki, disco, przepiękne. Cena 15 zł, ostatnie sztuki, stal chirurgiczna. Ja ten naszyjnik mam, dziewczynki, bardzo polecam. Kuleczki są przepiękne. Takie ombre w kolorze disco, cena 15 zł. Trzymaj się, Paulinka.
Żmijki to są 23 sztuki.
Cena 15 zł, żmijka.
To ja idę.
Gdzie? Nigdzie nie idziesz. Stój tu. Stój tu, stój tu. Z Pawłem zostały się jakieś linery? Chyba żadnych, nie?
Nie, żadnych.
Ja to zaraz spadam, bo ja śniadanie tylko jadłem, to w ogóle muszę coś zjeść jeszcze.
No to masz problem. No.
To masz problem teraz już. To masz. Musisz jakoś, to masz sobie poradzić pół godziny jeszcze.
Jak to się nazywa?
Kolczyki nie, tylko grafitowe. 20-30 naszyjnik kula disco kameleon, 15 zł, dziewczyny.
Kula disco.
I tego jest bardzo mało, skarby. Moje ostatnie sztuki tej kuli disco. To masz, chcę zrobić, weź to zapakuj już, Kamilka.
Benia Nowa.